Cześć, tu Bork, Retrogralnia, witam Was serdecznie na naszym kanale. A dzisiaj mam dla Was odcinek poświęcony trochę retro, ale nie komputerom i nie konsolom. Będzie to odcinek o maszynie do pisania, o elektronicznej maszynie do pisania. Zanim jednak to zrobię, chciałbym Was poinformować, że ten odcinek jest sponsorowany przez naszego stałego sponsora, firmę PCBWay, producenta płytek PCB i dostawcę usług, wszelakich usług związanych z tymi płytkami. Jeśli macie jakiś projekt płytki PCB, który chcecie wykonać, zapraszam na stronę naszego partnera. Jeśli zarejestrujecie się tam, to otrzymacie voucher na $5, a przy okazji $5 to jest koszt takiej podstawowej płytki, to jest koszt wykonania takiej podstawowej płytki w 5 sztukach. Firma ta wykonuje płytki i małe, i duże, i proste, i skomplikowane, i jednostronne, i dwustronne, i giętkie, i twarde. No, czego potrzebujecie, to Wam wykona. A jeśli nie chcecie sami składać takiej płytki, to firma ta również zajmuje się montażem. Także serdecznie zapraszam do zapoznania się z jej ofertą, a teraz wróćmy do naszej maszyny do pisania. Ta nasza maszyna to jest Quasar SQ-1000, wyprodukowana, co ciekawe, w Korei, nie w Chinach, tylko porządnie w Korei. Jest to maszyna elektroniczna, elektryczna, zasilana z prądu stałego, normalnie z gniazdka. Ma tutaj z tyłu kabelek, co zresztą zaraz pokażę. Jest to maszyna, która się nazywa maszyną przenośną, w związku z czym ona gdzieś tutaj ma rączkę. O, tak jest. Tutaj ma rączkę i teoretycznie można tą maszynę przenosić. Teoretycznie tą maszynkę można przenosić, ale nie wiem, kurde, <laughs> tak do końca, jaki byłby z tym, jaki byłby na to pomysł, po co z taką maszyną chodzić, ale <laughs> przynajmniej wiecie, że chodzić można. Z tyłu znajdziemy taki pojemniczek na kabel zasilania. Możemy sobie ten kabel zasilania wyciągnąć i podłączyć do prądu. Żeby naszą maszynę przygotować do pisania, musimy jeszcze ściągnąć zabezpieczenie na samą klawiaturę, otworzyć sobie otworzyć sobie podajnik kartek, no i tylko sięgnąć po kartkę. Po otwarciu klapki musimy otworzyć tutaj zabezpieczenie, wsunąć sobie kartkę na wielkość A4. OK. W sumie możemy zamknąć, tutaj podnieść, włożyć sobie karteczkę i jedyne, co musimy jeszcze zrobić, to uruchomić samą maszynkę tutaj przełącznikiem z boku.
I maszyna jest już gotowa do pisania, do działania. Zanim jeszcze zacznę coś klikać, to Wam powiem, że to jest maszyna firmy Quasar, jak mówiłem SQ-1000. Natomiast szukałem jakiejś informacji na sieci na temat tej maszyny, no i o dziwo niczego nie znalazłem. Przeszukałem całą sieć i nie udało mi się znaleźć instrukcji obsługi, więc będę ją obsługiwał trochę tak na żywca. Ale z tego, co mogłem się dowiedzieć, to ta maszyna SQ-1000, dokładnie taka sama, nie jest produkowana tylko i wyłącznie przez firmę Quasar, ale tutaj równie dobrze zamiast firmy Quasar mogłoby być napisane Samsung i uwaga, także Commodore. Dokładnie taka sama maszyna SQ-1000 była przynajmniej z tego, co znalazłem na sieci, produkowana przez firmę Commodore. Taką maszynę Samsunga lub Quasara można sobie kupić na OLX-ie za 100-150 zł. Natomiast jeśli w tym <laughs> miejscu mamy logo Commodore, to ceny już są absurdalne. Także jeśli ktoś kiedyś zdobył sobie tą maszynę pod marką Commodore, to się może cieszyć, a jeśli nie zdobył, no to już przepadło. Spokojnie może kupić sobie identyczną maszynę Quasara Samsunga, a o logo Commodore można zapomnieć. Zacznijmy samo pisanie. Pierwsze, co nam się rzuca w oczy, patrząc na tą klawiaturę, to że nie jest to taka zwykła klawiatura, jaką znamy teraz z komputerów osobistych. Są na niej polskie znaki, co jest rzadkością, bo chyba nigdzie na żadnej klawiaturze z komputera takich znaków polskich nie znajdziemy, ale są one w dziwnych miejscach, no dosyć dziwnych miejscach. Układ ten bowiem nie jest to tak zwany układ programisty, który znamy z komputerów PC, tylko jest to układ maszynistki. Maszynistki, czyli kobiety, osoby, kobiety piszącej na maszynie, czyli po prostu jest to układ, który pochodzi z dawnych lat PRL-u, kiedy kobiety tylko pisały na maszynach. Trochę seksistowskie, prawda? Układ maszynistki, no ale co można zrobić? Takie są zaszłości historyczne. Także mamy E tutaj, O, E, tu jest ci, S, małe, no bardzo dziwny, bardzo dziwny układzik. Tutaj się muszę Wam przyznać, że ja na takim układzie i MFX kiedyś uczyliśmy się pisać, bowiem kiedy przyszliśmy do szkoły, do pierwszej klasy liceum, to okazało się, że nasze Macintoshe, Macintoshe Klasiki były właśnie wyposażone w taką polską klawiaturę, zgodną z polską normą PN, numerku teraz nie pamiętam. I to była tak naprawdę klawiatura, która miała stać się obowiązującą klawiaturą w Polsce, klawiaturą komputera, bo miała być po prostu kopią klawiatury maszyn do pisania. To się oczywiście ze względów ekonomicznych nie przyjęło i wszystkie pecety potem zostały wyposażone w zwykłe pecetowe amerykańskie klawiatury. Natomiast te pierwsze Macintoshe, które trafiły do szkół, miały polski system operacyjny, jako pierwsze w ogóle komputery chyba na świecie i miały też tą dziwną polską klawiaturę maszynistki. Także To tak właśnie wyglądało. Tutaj musicie zwrócić uwagę, że mamy tutaj układ nie kuwerty, tylko kuwert z. Z mamy w tym miejscu. Dlaczego? Ano dlatego, że te maszyny do pisania trafiały do nas zazwyczaj zza zachodniej granicy, z Niemiec, tam były produkowane i miały klawiaturę niemiecką, do której tak naprawdę były na początku przyklejane polskie znaczki. Oczywiście był wymieniany tutaj układ samej klawiatury, żeby też polska czcionka działała, ale mimo wszystko ta polska klawiatura maszynistki pochodziła z niemieckiej klawiatury, stąd układ QWERTZ, który zupełnie potem się na PC-tach nie przyjął. Zacznijmy pisanie. Trze, ś, ć, t, u, b, o, r, g, przecinek, r, e, t, r, o, g, r, a, w, n, i, a. No, napisaliśmy pierwszy tekst. No jak teraz sobie tak widzicie, ta klawiatura w tym momencie się niczym nie różni w działaniu od zwykłej klawiatury mechanicznej. Piszemy sobie coś tutaj. Dzisiaj po r, o, z, m, a, wiamy, y, o, k, l, a, w, i, a, t, u, r, a, h. O, przepraszam, popełniłem błąd. Chciałem zrobić kropkę, wstawiłem przecinek. O dziwo mogę to skasować. Ta maszyna potrafi wymazywać znaki po prostu używając igiełek. Kropeczka. Wszystko jest w porządku. Ale ponieważ jest to klawiatura elektroniczna, to mamy w niej kilka ciekawych rzeczy. Na przykład możemy sobie nasz tekst wycentrować. I teraz jak zaczniemy coś pisać, to będziemy naprawdę wpisywać to do bufora pamięci w tej klawiaturze, a potem sobie to wyskoczy naraz na kartkę. Retrogralnia prezentuje. I mamy to ładnie wycentrowane. Możemy też pisać bodajże do prawego marginesu. Nie jestem pewien, czy możemy do prawego marginesu pisać. Mamy tutaj tylko center. Ciekawe, że nie można do prawego. Nie ma tutaj takiej opcji. Jest tu jakaś opcja RMF, ale nie mam żadnego pojęcia, co ona znaczy. A nie, right margin. Rzeczywiście, piszemy od prawej strony. To tu się musimy datę sobie wpisać. Który dzisiaj jest? 22? 22, 02, 2021. Fajnie. Napisało, jak miało. Jeszcze mamy tutaj, o, zrobiłem znowu przecinki zamiast kropek. Jeszcze mamy tutaj justyfikację, ale ona nie działa. Testowałem. Generalnie nie widzę, żeby to się nam justowało, ale możemy sprawdzić przy Was. Kropka.
No justyfikacja za bardzo nie działa. Nie wiem, o co chodzi. Tutaj możemy sobie zmieniać odległość pomiędzy kolejnymi liniami. Pojedyncza, podwójna, czy właściwie półtora i podwójna. O, teraz widzicie, maszyna przeszła w jakiś taki tryb działania na buforze, a na początku nie działała na buforze. Ciekawe, dlaczego tak się stało. Ten justyfikacja to tak naprawdę jest chyba po prostu pisanie normalnie od lewej strony. Mamy od lewej, od prawej i do centrum. Tak, ale teraz maszyna w buforze wszystko trzyma, a przedtem to działało tak, że to było po prostu od razu wypluwane. I co to ta maszynka może jeszcze robić? No może pisać normalnie. Może pisać pogrubienie. O, nie napisała pogrubionymi. Nie, muszę wyjść z trybu buforowania, żeby zaczęło to działać tak, jak powinno. Bo w tym momencie, jak jestem w trybie buforowania, to nie działają te znaki specjalne, które tutaj zmieniają rodzaj pisania. Tylko jak tu wyjść z trybu buforowania? Pozwolę sobie po prostu wyłączyć i wyłączyć maszynę, bo innego pomysłu nie mam. Może ktoś ma taką maszynę i powie mi, jak wyjść z tego trybu buforowania z powrotem, żeby pisać pojedynczymi literkami. Ale kiedy jesteśmy w tym trybie normalnym, piszemy po kolei, to możemy sobie na przykład pogrubione literki używać. Możemy to oczywiście wyłączyć, możemy podkreślać linijki, literki. Pięknie podkreślone. Tutaj jeszcze jakieś chyba podkreślenie ciągłe jest. No i chyba tyle z tych takich ciekawych tych, chociaż nie widzę różnicy pomiędzy podkreśleniem takim a takim podkreśleniem. Jeszcze by się przydało przekreślenie, takie ciągłe, ale widzę, że nie ma. Jak mówiłem, możemy coś wpisać i możemy to usunąć. Dopóki piszemy, dopóki usuwamy coś z bufora, to po prostu ta maszyna potrafi wyigłować te dokładnie literki, które są napisane, tak dlatego tak w miarę dobrze wygląda później na papierze, chociaż taki lekki cień tutaj po tym napisie test nam pozostał.
I zrobiłem literówkę. Także widzicie, to jest właśnie taka maszyna do pisania, elektroniczna, całkiem fajna. Jak ją właśnie kolega mi podarował w pracy, to mój drugi kolega z pracy musiał sobie kupić taką samą do domu. No, może nie ten sam model, ale też elektroniczną. Tak mu się bardzo spodobało pisanie na maszynie i muszę Wam powiedzieć, że my też właśnie z kolegami przez dobry tydzień pisaliśmy sobie dla jaj na maszynie różne teksty. Także taka maszynka do pisania to naprawdę, naprawdę śmieszna sprawa, fajna sprawa. Jeśli macie możliwość, taka maszynka stówkę kosztuje, to sobie myślę, że możecie sprawić taki drobny prezencik i trochę potrenować. Chciałem tą maszynę do muzeum przynieść i ją przyniosłem do muzeum, jak widzicie, ale chciałem ją wystawić na użytek, że tak powiem, ogólny, no ale niestety okazuje się, że mamy pandemię no i ciężko będzie tą maszynę ludziom dać do pisania, bo trzeba by ją ciągle dezynfekować. Jak się skończy pandemia, to obiecuję, że tą maszynę wystawimy. A na razie co? Na razie jeszcze na końcu tego filmu zapraszam Was na naszego Discorda, zapraszam Was do wsparcia nas na YouTubie lub na Patronite i mam nadzieję, że widzimy się już niedługo. Pozdrawiam Was serdecznie, Borg, Retrogralnia.